Okej, chyba większość świateł mam zaświeconych, ale jeszcze na pewno brakuje mi kilku takich konkretnych, które nadałyby całej tej scenerii, która aktualnie tutaj jest, troszeczkę innego klimatu, bo tak na dobrą sprawę na, w cały film składa się nie tylko element jakby dźwiękowy, ale też w dużej mierze ten wizualny. No i tak na dobrą sprawę, poza tym, że potrzebujemy czegoś, co nam będzie rejestrowało dźwięk, czegoś, co nas będzie też nagrywało, to warto też by było zadbać w jakimś stopniu o nasze oświetlenie i jakby jego ogólny taki klimat całego tego naszego nagrania, naszego filmu. No i za pomocą właśnie pewnych akcesoriów świetlnych jesteśmy w sobie w stanie ten klimat po prostu stworzyć w taki sposób, jaki chcemy. No i dzisiaj właśnie o tym sobie porozmawiamy właśnie w dzisiejszym materiale. Porozmawiamy sobie o lampkach R G B, a dokładnie o lampkach, które potrafią nam nadać odpowiedniego klimatu w naszych materiałach. Tak więc zanim przejdziemy jeszcze dalej, doświetlmy może sobie tą scenerię właśnie pozostałymi lampkami, które tutaj mamy już rozstawione, tak aby po prostu całość tego kadru była bardziej przyjemna i żeby po prostu dla oka lepiej to wszystko wyglądało. Lampka numer jeden oraz lampka numer dwa. Tak więc mam nadzieję, że przykułem Waszą uwagę i zapraszam Was do dalszej części tego materiału. No i na początku tego filmu zawieram jeszcze taką informację, jaką zazwyczaj w moich materiałach dodaję, czyli ten materiał jest to treść, która powstała przy współpracy z marką Newell, bo część z tych sprzętów, które dzisiaj Wam będę prezentował, dostałem właśnie w ramach naszej współpracy, dlatego też ten materiał oznaczam jako sponsorowany. Tak więc jeśli ten początek mamy już za sobą, to przejdźmy sobie do takiego konkretnego rozdziału tego materiału. Dzisiaj poruszymy sobie temat lamp Newell KATHI i to będzie tak na dobrą sprawę KATHI w każdym wydaniu, bo Newell wyprodukował modele od najmniejszej do największej. Mamy tutaj modele w serii Nano, mamy też modele w serii takiej neutralnej oraz mamy też modele w serii KATHI Max. Także tutaj jakby przedział tych różnic wielkościowych i tego, ile światła nam te lampki mogą dać, jest naprawdę duży. No dobra, tak więc zacznijmy całą tą chronologię tych lampek. Zaczynamy sobie od wersji Nano. Jest to najmniejsza możliwa wersja, jeżeli chodzi o wydania właśnie w tej serii KATHI, ale też Nano, żeby nie było tak prosto, dzieli się na dwie swoje wersje, bo jest Nano i Nano Pro. Czym one się w zasadzie od siebie różnią? No to na pierwszy rzut oka jest to różnica pomiędzy jakby takimi aspektami wizualnymi. Wersja Nano, ta zwykła, jest nieco bardziej, ja bym powiedział, taka gruba, troszkę bardziej, bym powiedział, topornie wyglądająca i tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o aspekty techniczne, to ma nieco gorszy jakby ten profil jakości światła, które z siebie wydaje. Natomiast jest to nadal bardzo dobra lampka. Natomiast w porównaniu z wersją Pro, no ja osobiście bym wybrał wersję Pro i też taką wersję wybrałem, bo jakiś czas temu się w nią zaopatrzyłem, a dokładnie zaopatrzyłem się w dwie wersje tej KATHI Nano Pro, dlatego też, że po prostu stwierdziłem, że skoro ma ona dosyć konkretną różnicę w tym, jak ona świeci, to wydawało się to być dobry mm, sposób na zaopatrzenie się jakby w cały ten inwentarz taki mm, oświetleniowy w całym moim zestawieniu. No i właśnie w tym wydaniu ta lampka różni się od wersji podstawowej, no i też różni się ten ekran, którym znajdziemy na tych dwóch lampkach, dlatego też, że wersja KATHI, ta, ta Nano w wersji podstawowej, jej ekran jest e, nieco, powiedzmy, gorszej jakości w tym wydaniu i jest też on podświetlany na kolor żółty, jeżeli chodzi o te informacje, które na tym ekranie znajdziemy. Natomiast wersja Pro ma już nieco lepszy ekran, o wiele bardziej wyraźny, no i też po prostu jest on podświetlany biało na czarnym. Mamy wszystkie te teksty, wszystkie informacje zawarte w białym kolorze na czarnym tle. No i teraz jeżeli chodzi o ich funkcjonalność, tak na dobrą sprawę jest taka sama. Te same efekty znajdziemy w jak i w jednej, tak i w drugiej lampce. Natomiast jeżeli chodzi właśnie ten najważniejszy taki aspekt, który właśnie różni te lampki, czyli to odwzorowanie jakości świecenia tego światła, jest w tej KATHI Nano wersji Pro zdecydowanie lepsze i ona w tym momencie, w tym moim zestawieniu jest na prowadzeniu, jeśli chodzi właśnie o tą, o tą kategorię. Co jest jeszcze takim wspólnym czynnikiem, który spaja obydwie te lampki, to jest na pewno to, że mają one raz, e, dwa gwinty, jedna czwarta cala, że możemy tam sobie wkręcić coś do tej lampki, możemy ją wkręcić w jakiś statyw i ustawić sobie w takim miejscu, w jakim nam się to będzie po prostu podobało. Ale też jednym z takich dosyć ważnych aspektów, który ja uważam, że jest warty do zaznaczenia, to magnetyczne plecki tych lampek. Obydwie mają magnes właśnie w ich tylnej części, który pozwala nam je przyczepić bez żadnego statywu, bez niczego do metalowego jakiegoś materiału, metalowej powierzchni, co jest naprawdę super rozwiązaniem, dlatego też, że często z tego ja osobiście korzystam. Tak więc KATHI Nano w wersji jak i zwykłej, tak i w wersji Pro, to naprawdę fajny i udany sprzęt, aczkolwiek jakbym miał wybierać, to bym polował na wersję Pro, a zwłaszcza, że często Newell robi takie akcje, gdzie w cenie na przykład jednej KATHI Nano Pro dostaniecie dwie lampki. Także warto też sobie polować na taką ofertę. Ja akurat na takiej ofercie się zaopatrzyłem w ten sprzęt, bo akurat te lampeczki właśnie sam sobie mm, zakupiłem. Natomiast mówię, ja bym w tym momencie, jeżeli chcecie się zaopatrzyć w taką mini lampkę, polował na tą wersję Nano Pro. Przechodząc sobie dalej, mamy tutaj miecz świetlny, dokładnie model KATHI z wersji takiej normalnej. Natomiast ja nie posiadam wersji KATHI Pro, więc nie będę miał punktu odniesienia się do tego, jak może wyglądać różnica między tymi dwoma urządzeniami. Natomiast bazując na wersji KATHI Nano i Nano Pro, to podejrzewam, że różnice mogą być dosyć zbliżone do tych właśnie aspektów, o które, o których mówiłem wcześniej w porównaniu tej właśnie Nano oraz Nano Pro. Natomiast skupiając się na tym, co posiadam, to muszę powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo fajne urządzenie. Co jest też jeszcze fajniejszym aspektem tej akurat konkretnej lampki, to to, że dostajemy w zestawie pilot od razu, którym możemy tą lampką sobie po prostu sterować. I co jest fajne, bo tutaj z prawej strony świeci mi właśnie drugi ten miecz świetlny właśnie z tego modelu, że jednym pilotem jesteśmy w stanie sterować dwoma lampkami, więc to jest też fajne, że jak kupimy drugą, to mamy w zestawie drugi pilot, który może być na przykład w jakimś tam zapasie, jeżeli jeden by się zgubił, zniszczył, cokolwiek.
Natomiast bardzo fajny aspekt jest taki, że możemy za pomocą niego sterować sobie mocą, możemy sterować sobie efektami i kolorami. Jedynym takim, powiedzmy, ja bym powiedział minusem tej lampki jest konkretnie to, że nie możemy ustawić sobie tutaj takiej jakby konkretnej temperatury, czy też nasycenia bądź koloru naszej, naszego koloru, jaki byśmy chcieli, bo w porównaniu do tej na przykład KATHI Nano, tam jesteśmy w stanie sobie ustawić procentalnie, procentowo, procentalnie, jakkolwiek, e, możemy sobie ustawić ten kolor jak chcemy. I tak na dobrą sprawę to jest dla mnie fajniejsze rozwiązanie, aniżeli to, które jest zaimplementowane w tym modelu, dlatego też, że tak jak mamy tutaj na tym pilociku, mamy kilka kolorów, dokładnie dziewięć, które możemy wybrać e, wobec tego, jak nam ta lampka będzie świeciła. Więc to bym zaliczył do takiego minusu tego urządzenia, natomiast jeżeli chodzi o jego funkcjonalność, na pewno stoi na dużym, na wysokim poziomie, tak bym to ocenił. Mamy jeszcze w zestawie takie klipsy, które możemy sobie gdzieś przykleić do jakiejś szafki i tak dalej, do których później możemy sobie właśnie tą lampkę zamontować w ten sposób i na przykład możemy sobie ją gdzieś umieścić na przykład w wybranym przez nas miejscu, więc to jest też fajny aspekt właśnie jeżeli chodzi o tą lampkę. Tak więc tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o Newell KATHI w wersji tej neutralnej. Jeżeli chodzi o jakby jej funkcjonalność, to tu jest jak dla mnie największym takim jej zasadniczym plusem. Oczywiście sposób, w jaki ona świeci, też daje nam duże możliwości, dlatego też, że posiada wszystkie efekty świetlne typu właśnie telewizja, oglądanie telewizji, jakieś tam fajerwerki, em, takie paparazzi, tak? Więc możemy tutaj sobie odwzorować masę efektów, które będziemy mieli dostępne z poziomu tej lampki, natomiast nie będziemy wiedzieć, w jakim jakby w danym momencie efekcie jesteśmy, bo nie ma ona żadnego wyświetlacza, więc tak na dobrą sprawę musimy się opierać na tym, co będziemy widzieć, co będzie się wydobywać, tak na dobrą sprawę, samej tej lampki. Oczywiście też posiada ona e, gwint jedna czwarta cala, który możemy sobie tutaj wkręcić do jakiegoś statywu i oczywiście też ją możemy sobie gdzieś postawić. Tak więc to jest też na pewno zasadniczy plus tej właśnie lampki. I co jest jeszcze w tych uchwytach ciekawe, że one mają też magnesy, więc będziemy mogli sobie też gdzieś to do jakiejś powierzchni metalowej na przykład przyczepić i niekoniecznie będziemy musieli na przykład naklejać od razu sobie ten, że tak powiem, uchwyt, tylko będziemy mogli sobie przykleić do jakiejś powierzchni na przykład na podstawie właśnie magnesu i też tą lampkę sobie w tym zamontować. Także funkcjonalność tej lampki na pewno stoi na wysokim poziomie. No i jeszcze zapomniałem dodać, że dostajemy tak samo w zestawie taki właśnie pokrowiec do tej lampki KATHI w wersji neutralnej, do którego możemy sobie zapakować właśnie całą tą lampę i ją zabezpieczyć. Także to jest też bardzo fajny aspekt, którym nas tutaj właśnie Newell uracza. No i słuchajcie, ostatnią lampą w tym zestawieniu to jest tak na dobrą sprawę największy kozak całego tego zestawienia, który mi tutaj z tyłu na niebiesko świeci, to jest Newell KATHI w wersji Max. Jest to naprawdę potężna lampa. Wymiarowo ma ona metr dwadzieścia, sto dwadzieścia centymetrów, także jest to naprawdę konkretny kawał lampy.
Ja tutaj teraz jej nie pokażę, tak żeby sobie ją na biurko wziąć, bo zostawię ją w tle, żeby mi tam świeciła nadal, ale będziecie to widzieć na przebitkach. Jest to lampa, która naprawdę potrafi dać ogrom światła. Cała jej, że tak powiem, wielkość powoduje, że jednak strumień światła, który daje, naprawdę potrafi oświetlić wiele pola jakby pracy, które chcemy sobie oświetlić. I oczywiście, tak jak poprzednie lampy z Newella, posiada też funkcjonalne takie aspekty, jak właśnie ta mm, możliwość wkręcenia do niej jakiegoś statywu, stojaka, w sumie statywu, tripodu na przykład. Możecie wkręcić sobie coś w tą, ten gwint jedna czwarta cala. Tak więc też macie możliwość ustawić sobie ją gdzieś tam, gdzie Wam się to po prostu będzie podobało. Jeżeli chodzi o sposób sterowania z tej lampy, jest on bardzo zbliżony do tego, co możemy zobaczyć w KATHI Nano w wersji Pro. Dlatego też, że jest on bardzo zbliżony właśnie do siebie. Natomiast tutaj sposób sterowania z tej lampki dla mnie jest w sumie chyba najprzyjemniejszy spośród wszystkich tych lampek, które do tej pory Wam tu wymieniłem. Mamy proste pokrętło, którym możemy sobie zmieniać natężenie, czy to saturacji danego koloru, czy też zmieniać sobie po prostu dany kolor, czy też zmieniać sobie natężenie świecenia tej lampy. Drugim przyciskiem przełączamy się między po prostu konkretnymi efektami, a kolejny przycisk służy po prostu za takie przesunięcie, które nam aktywuje, wyzwala, włącza nam całą lampę. I oczywiście na tym wyświetlaczu znajdziemy też wszystkie potrzebne dla nas informacje, które nas będą informowały o tym, w jakim efekcie danej lampy się znajdujemy, bo ona oczywiście też posiada wszystkie efekty, które poprzednie lampy też posiadały. Zobaczymy też, jaką mamy nastawioną temperaturę barwową, mamy też informację o tym właśnie, jaki kolor mamy nastawiony, jeżeli chodzi o procenty danego koloru, czyli na przykład, nie wiem, mamy trzysta czterdzieści procent nastawione, to mamy na przykład, nie wiem, teraz mam nastawiony, chodziło o stopnie, mamy teraz nastawione sto dziewięćdziesiąt chyba stopni, czy sto dziewięćdziesiąt trzy stopnie jakoś tak, e, temperatury, jeżeli chodzi o ten kolor, więc mamy taki niebieski kolor. E, tak więc ta lampka pozwala nam dostać wszystkie potrzebne dla nas informacje wobec tego, w jakim efekcie się znajdujemy, czy w jakich kolorach, czy w jakim natężeniu, jeżeli chodzi o temperaturę barwową w trybie neutralnym, bo ona też w sumie potrafi oświetlać nam pole pracy do dziewięciu tysięcy dziewięciuset kelwinów, więc to jest naprawdę dosyć spory wynik. No i muszę powiedzieć, że jej moc, w jakiej ona świeci, teraz z tyłu za mną to jest maksymalnie piętnaście procent. To nie jest więcej, bo jakbym odpalił ją na sto procent, to tak na dobrą sprawę byłoby totalnie niebiesko za mną, a nie o to w tym wszystkim chodzi. Tak więc jakby ta lampa jest to najpotężniejsza lampa z serii KATHI w całym jakby tutaj wachlarzu tych lamp od Newella. I muszę powiedzieć, że ja z niej korzystam w sumie najczęściej jako takie główne światło, które mi oświetla właśnie całe moje tło i odcina mnie od tego tła, a gdzieś tam w tle używam sobie właśnie tych wersji Nano, wersji Pro. Ehm, dlatego też, że po prostu jakby ta barwa światła jest bardzo zbliżona do siebie w tych właśnie wersjach Pro. Zauważyłem też to, że te wersje podstawowe mają tą barwę bardzo zbliżoną do siebie, a te wersje Pro mają w tej wersji Pro zbliżoną tą barwę właśnie do siebie, więc nie chcę takich różnic oświetleniowych między jedną a drugą lampą, chociaż w tym momencie trochę załamuję ten swój jakby plan, dlatego też, że tutaj ta lampa to jest zwykła wersja KATHI, Natomiast jakby to jest na potrzeby też tego filmu, żeby użyć właśnie tej lampy, pokazać też jej sposób świecenia, żebyście mogli zauważyć, że tamta świeci tam, a tamta świeci tu. Tak więc tak to po prostu sobie rozplanowałem na dzisiejsze nagranie. I co mogę powiedzieć na temat tych właśnie lamp od Newella? Ja uważam, że to są jedne z najlepszych lamp, które tak na dobrą sprawę w swoim jakby posiadaniu miałem, bo miałem kilka różnych jeszcze innych modeli lamp od innych firm, natomiast z żadnymi tymi lampami na tyle dobrze mi się jakby nie współpracowało, jak z tymi właśnie, które teraz posiadam. I tutaj nie mówię tego na bazie tego, że jakąś tam dostałem w ramach współpracy od Newella i tak dalej, bo jakby połowę powiedzmy ja sam kupiłem z własnych pieniędzy i tutaj nikt za to tak na dobrą sprawę nic ode mnie nie oczekiwał, żadnej opinii, żadnej recenzji, niczego, tylko po prostu ja wiem, że to jest naprawdę dobry sprzęt, który sprawdza mi się w każdym wydaniu. Są to lampy, które możemy funkcjonalnie zamocować, zamontować sobie w różnych miejscach. Producent tutaj dba o nas pod kątem właśnie tej funkcjonalności, dając nam właśnie możliwość wkręcenia sobie to w jakiś statyw, w jakiś stojak, daje nam możliwości magnetycznego ustawienia sobie tych lamp w jakimś polu pracy, więc jakby tutaj wachlarz możliwości z tymi lampami jest naprawdę duży. Mamy też możliwości takie jak właśnie zdalne sterowanie choćby tymi lampami, które umożliwione jest za pomocą takiego pilocika, co jest też właśnie fajnie przemyślane, więc jakby tutaj dużo jest takich aspektów, które przemawiają za, za tym, że są to naprawdę dobre urządzenia. No i też sposób świecenia tych lamp stoi na wysokim poziomie. Ja od kilku miesięcy, jak nie więcej, blisko nawet może roku, korzystam głównie z, tylko i wyłącznie z tych oświetleń i nie mam potrzeby w ogóle jakby szukać jakiejś alternatywy, czy też zmiany do tego, żeby szukać jakiegoś innego źródła światła, które by mi oświetlało na przykład właśnie moje tło, dodawało jakiegoś innego tam powiedzmy charakteru dla moich filmów i tak dalej, i tak dalej. Jakby zostałem w tym, w czym jestem, czyli po prostu w sferze sprzętu od Newella, dlatego też, że po prostu się do tej pory ani razu na ich sprzęcie nie zawiodłem, niezależnie od tego, co bym po prostu miał, jakiekolwiek inne urządzenie. I to główne światło, którym się doświetlam, to też jest lampa od Newella, o czym już wcześniej filmik na moim kanale mogliście zobaczyć. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani czymś w kontekście właśnie tego sprzętu, który Wam tu dzisiaj pokazałem, być może będziecie mieć jakieś pytania, to śmiało piszcie, ja postaram się na nie odpowiedzieć w takiej formie, jakiej będę potrafił i udzielę Wam takich informacji, na ile, że tak powiem, sam jestem w stanie ich udzielić, czyli tyle, ile wiedzy mam, tyle postaram się Wam po prostu oddać na podstawie tego, co zdobyłem, korzystając z tych urządzeń. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że ja jestem osobiście zadowolony z tych sprzętów i na chwilę obecną nie widziałbym żadnego pola do zmiany jakby tego, co w chwili obecnej posiadam. No i cóż, wydaje mi się, że w tym materiale to będzie wszystko. Dzięki Wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam przypadł do gustu. Jeżeli macie jakieś pytania, to tak jak powiedziałem, piszcie śmiało. Jeśli macie jakieś słowa, które chcielibyście się ze mną podzielić w kontekście jakiejś krytyki, śmiało też piszcie. Jeśli Wam się ten materiał podobał, to zapraszam do jego polubienia, do zasubskrybowania mojego kanału, to jest trudne słowo, zasubskrybowania mojego kanału. Możecie sobie włączyć dzwoneczek, wtedy będziecie mieli powiadomienia na żywo. No i mam nadzieję widzieć się z Wami w kolejnym materiale, i może troszkę szybciej niż w przerwie takiej miesięcznej.
I to tyle ode mnie. Dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!